Uważam, że przegrywamy taki mecz jak dzisiaj brakiem profesjonalizmu, ponieważ wiadomo, jaki mamy skład i nie miałem dzisiaj Mirki Kijakowej do zmiany, a Anka zatruła się wczoraj jakimś tam sosem z makaronem. Także to jest i dlatego taka postawa dzisiaj była na boisku. A ponieważ nie ma kogo wstawić na przyjęcie, tak się skończyło, że 3-0 gładko. Mimo że to jest niby walka 20, na przewagi 26-24, ale to troszkę nam pomogła tamta drużyna, przyjąc kilka zagrywek czy ataki w aut. Nie, po prostu jest żal, bo nie wiadomo, nie wiem, czy zależy wszystkim na tym, żeby walczyć o jak najwyższe miejsce, czy po prostu już zadowolenia jest, bo jesteśmy w ósemce i będziemy teraz czekać na play-offy.